Ależ cicho!
Nadto żywy!
A może ty języku i tyrkotny, i kłamliwy.
Nadto żywy, mój cześniku, gdybym także równie tobie namiętności nie brał w ryzy ostrze mojej Artemizy, proszę mówić.
Ojciec Klary kupił ze wsią zamek stary.
Wsio mój ojciec miał ich 10.
Tu mieszkamy jakby sowy, lecz co gorsza, że połowy drugiej zamku czarny dziedzicem, czy inaczej rejent Milczek, słodki, cichy, z hornym licem, ale z diabłem, z diabłem w duszy.
Jednak zgodnie jak ze siary.
Jeśli nie, ja bym przy tym nikogo stąd już nie wyruszy, nie ma dnia bez sprzeczki z wami, lecz potrzebnej układu. Pisać nie chcę, to istoty, idź tam ślisko, mociu pani mógłby otruć, zabić w skrycie, a mnie jeszcze miłe życie. Więc dlatego wybrał ciebie. Będziesz posłem tam w potrzebie.
Niech się dzieje, średniówka, wola nieba. Z nią się zawsze, średniówka, zgadzać trzeba. Tok wiersza cudownie swobodny, bliski mowie potocznej. Z pierwszej recenzji Zemsty z 1834 roku. Cała sztuka ma wiele scen wzorowych, wiele dowcipu i najzabawniejszych sytuacji. Pan Fredro, jak wszędzie w charakterach jest nowy i mocny, tak i tu rozwinął je bardzo trafnie i, że tak rzekę, oparł na historycznych podaniach zwyczajów naszych ojców. W tym dramacie typów komicznych bardzo szczęśliwie udały mu się zwłaszcza dwa charaktery szlachciców o mur się ze sobą wadzących.
Żartobliwej pełna weny pod stolino. Pół anioła, kolosalny wzorze cnoty pośród hemisfernej sceny, strojny w lubość, miłość, wdzięki. Pozwól kornie ugiąć czoła i na śniegu twojej ręki złożyć ustek wyciśnienie, sługa służka uniżony.
Cóż sprowadza w nasze strony?
Wszystkim miłe nam zdarzenie.
Tym zdarzeniem
Twe zamęście.
moje?
Właśnie!
Teraz będzie po francusku, nauczyłem się. Comment s'enfuir? Rien. Rien à redire de chance fortil de forêt. Et quelle femme! Oh, je l'admire, qu'elle pousse en forêt. To zemsta po francusku, teraz po polsku. Piękne, dobra w każdym rzecz, lasy bawi śmiej za tą żoną, pewnie będzie, o, co za czysta to kobieta!
Czy folwarki, arcymiło. Twa opiekun i w miał uzyskałem sukces pewny, ale tylko wola pochodzić to pochowani. Co za jutro mi zaręczy Dusek, właśnie na to muszę być bańka, królestwo i się rzekła, no, ale mnie się zajrzał, ach! Czegoś się tam z tym koncertem, się uśmiał szczerze. Czegoś się tam, no, nie wiem, zielona. Ale co, ale co, ale co, co?
No, no, no.
No. To jest zakrężenie młody, ten także i stary. Co? A są fier, ja ma retire de chance, soit-il. No.
Jużem bliski był zwiędnienia, gdy twe oko wszystko zmienia. Oby kiedyś dały bogi, abym niosąc odwet drogi, nim czas raźniej machnie kosą, był twym żarem, był twą rosą.
Równie z rytmu jak z oręża, tak sławnego dostać męża jest zaszczytem białogłowy. Ale każdy dziś młodzieniec miłosnymi czczymi słowy jął przeplatać ślubny wieniec. Trudnoż zawsze dawać wiarę.
Cóż nie wierzyć wielkie nieba, że się kocha piękną Klarę, czyliż na to przysiąg trzeba?
Że się kocha nie potrzeba, że zawsze równie będzie i przysięga nic nie znaczy.
Ach, na serca mego grzędzie niech twe ziarnko bujać raczy, a zadatek ten twój mały puści korzeń wiecznotrwały.